Kluby, niezależnie gejowskie czy nie gejowskie, są mhm. miejscem molestowania i, i seksistowskiej przemocy, którą ty <laughs> też wszyscy, wszyscy molestują.
Geje molestują, tak? Tak.
Niestety żyjemy w seksistowskim, przemocowym społeczeństwie, które ty wspierasz i tak, naśmiewając się z przemocy wobec kobiet, która jest realna.
Znaczy, okej. W jaki sposób wspieram? Jak się naśmiewam z przemocy wobec kobiet?
To co, co, co piąta kobieta w tym kraju została zgwałcona.
Co piąta kobieta w tym kraju została zgwałcona?
Tak, taki jest raport. A ty nawet nie słyszałeś.
Czyli poczekaj, poczekaj, dziewiętnaście milionów kobiet, co piąta zgwałcona.
Tak, na pewno znasz dużo zgwałconych kobiet. Szkoda, szkoda, że się nigdy nie zainteresowałeś.
Ale po, poczekaj, czekaj, dwadzieścia, bo ja jestem słaby z matmy, yy, czyli to wychodzi cztery miliony zgwałconych kobiet w Polsce?
Tak, możliwe.
Tak?
No.
I ty w to wierzysz?
No, znam wystarczająco dużo gwałcicieli i wystarczająco dużo zgwałconych osób, żeby tak...
Znasz gwałcicieli?
Tak.
Ale na wolności są czy w więzieniu?
No, wszyscy są na wolności. A znasz jakieś skazanie gwałcicieli?
Znaczy ja w ogóle nie znam gwałcicieli.
Tak, na pewno.
To ty się w niezłym środowisku obracasz i to jest u was takie normalne, że o cześć, kim jesteś?
Mm.
O, ja gwałcicielem, a ty?
To ty się obracasz w ciekawym środowisku, że nigdy żadna kobieta nie podzieliła się swoim, swoim doświadczeniem z tobą, aczkolwiek nie dziwię jej się.
No dobra, mówisz, że znasz dużo gwałcicieli, to co zrobiłeś z tą wiedzą, że oni są gwałcicielami?
Wspieram ofiary tak jak umiem, jak tak sobie życzą.
Ale nie, nie mówię, co dla ofiar zrobiłeś, tylko co zrobiłeś przeciwko tym gwałcicielom.
<laughs> Nie jest to twój interes.
Czyli nic.